Cześć, witajcie w kolejnym filmie zawodników z Translatora. Dzisiaj pokażę wam kolejnych zawodników, którzy śmiesznie e, jakby są przetłumaczeni według właśnie Translate'a. No i ogólnie dziękuję jednemu z was, który podesłał mi masę zawodników, którzy nadają się do tego odcinka. E, dziękuję ci bardzo, bo wykonałeś masę tutaj roboty, niesamowicie mnie odciążyłeś, a was zapraszam do oglądania. Możecie oczywiście zostawić łapkę, jeżeli film wam się spodoba, także suba, jeżeli jesteście nowi, a także chciałbym dodać, że ogólnie ci zawodnicy, jak za chwilkę zobaczycie, mają zamienioną obronę z driblingiem. Jest to strona Futbin, która, na której robię te karty i niestety ma taki błąd, no i nie ominę tego, ale mam nadzieję, że to w oglądaniu nie będzie przeszkadzać, bo w końcu tu chodzi o tłumaczenia, a przecież nie o statystyki zawodników. Tak więc już zaczynamy i na początek mamy tutaj Messiego, który w języku włoskim oznacza położyć. W sumie nie wiem, dlaczego we wcześniejszych filmach go nie dałem, bo to takie oczywiste, żeby przecież zobaczyć tych najważniejszych zawodników, najlepszych. No a jak widzicie, Messiego pominąłem, dopiero tutaj użyłem go dzięki jednemu z was. No tak więc Messi po włosku położyć, a my możemy przejść oczywiście dalej. Tutaj mamy Cuadrado i język hiszpański. No tak więc Cuadrado w języku hiszpańskim od, od, e, oczywiście oznacza kwadrat. No i w sumie nawet podobnie brzmi, co nie? Takie cuadrado, e, kwadrat, no tak te cuadrado to idealnie tak pasuje właśnie jako hiszpańskie słowo, tak hiszpańsko bardzo brzmi. E, no i kwadrat po polsku, myślę, że ciekawie, ale już możemy przejść do kolejnego zawodnika i mamy tutaj Polaka. Jeżeli się nie mylę, jest to pierwszy Polak jakby w tej naszej serii, jest to Milik, który w języku indonezyjskim, który już był chyba w pierwszym bądź drugim filmie, tak więc nie pojawia się tutaj po raz pierwszy, oznacza nieruchomość. No, na pewno także ciekawie. Tak więc Milik, Indonezja, tam będzie to oznaczało nieruchomość. W sumie nie wiem, czy tak samo się to wymawia, jak piszę, no aczkolwiek same tłumaczenie takie pisemne oznacza właśnie nieruchomość. Dalej mamy Neuera, no i tutaj w języku jego ojczystym, czyli oczywiście niemieckim, oznacza to nowy. No ja oczywiście ucząc się języka niemieckiego już kilka lat i tak tego nie wiedziałem, jak widzicie. E, no niestety niemiecki to jest coś, czego nienawidzę po prostu, no ale cóż, dużo osób tak ma z tego co wiem. E, no tak więc Neuer to nowy po niemiecku, no i chyba możemy przejść już do kolejnego zawodnika. Dalej mamy Martiala, no i tutaj język angielski, więc tak dość typowo. No i to oznacza wojenny. No myślę, że także takie dość ciekawe, mało kto pewnie miał o tym pojęcie, ja także ucząc się języka angielskiego nie wiedziałem, że to oznacza martial, no bo w sumie jest to takie nie pierwszorzędne tłumaczenie, a drugorzędne, no ale martial oznacza oczywiście wojenny, tak więc myślę, że także ciekawie, a my już możemy przejść dalej. Dalej mamy także zawodnika z, tutaj z ligi angielskiej, tyle że z Chelsea. Jest to N'Golo Kante. W języku niemieckim Kante oznacza krawędź. E, no w sumie tutaj takie można nawiązać do tego, że krawędź, często się mówi w Polsce na to kant, że nie wiem, uważaj, nie uderz się w kant. No jak widzicie, Kante to jest słowo pochodzenia niemieckiego, tak więc e, tylko dlatego się tak mówi właśnie. E, no tak więc na logikę można było to wiedzieć. Głównie się w, na, w południu Polski tak mówi, tak więc kto jest, nie wiem, z północy, to nie wiem, nawet może nie wiedzieć, co to ten kant. E, natomiast e, mówi się tak w Polsce czasem, przede wszystkim starsze osoby, tak więc Kante w języku niemieckim oznacza krawędź.
Dalej mamy Bakkę, zawodnika oczywiście z miniaturki, w języku włoskim Jagoda. Wydaje mi się, że jest to także jedno z ciekawszych tłumaczeń, dlatego postanowiłem go dać właśnie na miniaturkę. No tak więc myślę, że ciekawie, chyba żadnego jeszcze owocu nie mieliśmy w tej serii jakby, tak więc Bacca jest tutaj debiutantem, no i Jagoda to w języku włoskim Bacca. Kolejnym zawodnikiem, już trzecim tutaj od końca jest Oblak, no i on jest oczywiście Słoweńcem i w swoim ojczystym języku oznacza chmura, tak więc no także ciekawie, już podawałem takie przykłady, że nie wiem, tak jakby ktoś w polskim nazywał się Zając i nazywałby się właśnie Rafał Zając na przykład, e, taki totalnie przykład, wiecie, wymyślony z głowy to był. E, natomiast właśnie Jan Oblak, no to tak jakby w Słowenii się nazywał, nie wiem, Jan Chmura. No myślę, że dość ciekawie, a możemy już Oblaka zostawić w spokoju, nie szkalować tutaj jego nazwiska, tylko przejść dalej do Lorenzo Insigne, który w języku francuskim oznacza odznakę. E, no takie zwykłe tłumaczenie, chyba nie ma co tutaj za dużo o nim opowiadać. No takie o, myślę, że dość ciekawe, myślę, że dość fajne. Tak więc możemy przejść do ostatniego na dzisiaj zawodnika, jest to Alberto Moreno. No i kolejne tłumaczenie z, tłumaczenie z języka hiszpańskiego w dzisiejszym odcinku. Oznacza to brązowy. I taka zagadka dla was, kto uważnie oglądał odcinek. No powiedzcie mi oczywiście, kto już dzisiaj był tłumaczony w języku hiszpańskim. Jeden zawodnik. No, poczekajmy, trzy, dwa, jeden. Nie wiem, czy ktoś z was wpadł na to. Cuadrado oczywiście był kwadratem po hiszpańsku. Nie wiem, czy niektórzy z was kojarzyli, czy też zapomnieliście już o tym. Możecie napisać w komentarzu, czy pamiętaliście. A ja wam za dzisiaj już dziękuję, tak więc możecie, tak jak mówię, zostawić łapkę, wtedy będzie szybciej kolejny film. A to będzie na tyle, do usłyszenia, no i cześć.